Fundacja, członkowie naszej fundacji w ubiegłym oraz w tym roku odnowili właśnie ten pomnik pułkownika Aleksandra Dellingshausena. Krzyż był w ogóle zwalony, pan Piotr Kozłowski bardzo ładnie nam odnowił, my jako członkowie fundacji też pomagaliśmy. To ogrodzenie żeliwne to jest od innego pomnika, które było już przygotowane przez złomiarzy do wyniesienia. A w tym miejscu, gdzie jest grób pułkownika Dellingshausena, też bardzo podobne było ogrodzenie, więc zdecydowaliśmy, żeby po prostu te dwa przęsła umieścić przy tym pomniku. Także w tym roku odnowiliśmy te dwa pomniki przy cerkwi prawosławnej. To jest ksiądz Augustyn Taranowicz, księdza Augustyna Taranowicza oraz jego bardzo młodo zmarłego syna Wołodii. To są końcówka XIX wieku, ale bardzo piękne marmurowe płyty, marmurowy krzyż i obłożyliśmy także kostką, także bardzo, bardzo ładnie.
To już wyremontowane to.
Chodź tutaj, chodź tutaj wrzucisz do dziurki.
Do skarbonki rzuć tam.
Jak trzeba, to tak, to ja nie wiem, ile pan chce wrzucić.
Dla dziadka i dla wujka.
20.
Ze 20 pan by wrzucił. Zbyszek, masz? Nie. Ale to jeśli chodzi o sprawy tutaj zbiórek i to, co udało się uratować na cmentarzu.
Proszę tutaj jeszcze medal. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.